Babska noc u Barbie! Pełen czad!
Słodki Jezu, będę mogła teraz obserwować koleżanki w ich naturalnym środowisku.
Już jesteście!
Zapraszam na morenkę.
Pozwólcie, że pokażę wam aplikację Super Babskiej Nocy. To lista rzeczy, które sprawią, że takie wydarzenie będzie ekstra.
Ruchanie, ry, u, h, a, n, i, e. Seks.
Siemaneczko cipeczki, mam dla was surprise.
To wszystko na jedną noc?
Zluzuj pindę, najwyżej umrzesz.
Była burzowa noc. Zostali sami i nagle...
Wybuchnął mi siusiak.
I nagle zadzwonił telefon.
Halo?
Co?
Barbie urządza babską noc. Fakt. Kiedy dziewczyny się boją, biegną do najbliższego chłopca. Fakt. Ja jestem najbliższym chłopcem.
Tak wpadłem na taki fajny pomysł. A co jakbym zaczął udawać członka werbującego do sekty? Myk sekta!
O Boże, jakie to jest słodkie.
Jak wyglądamy? E, może trochę...
Halo, wąsacz, ale miałem akcję, nie uwierzysz. Dlatego ci nie opowiem.
Tak jest. Znaczy... Znaczy się...
Jak tu wszedłeś, mopie?
Od tyłu jak tobie.
Zakradasz się z zamiarem przestraszenia cudzej dziewczyny i to na mojej zmianie.
Spodnie.
Na ziemię, kolego!
Pora na przekąskę. Kto ma ochotę upiec pyszne stopy?
Pff, nie to nie. Więcej dla nas.
Chwila! Nie powiedziałam, że nie będę ich jadła!
Perfidne lafiryndy mają na ciebie zły wpływ. Tylko ja wiem, jak się tobą zająć. Tylko ja!
Słuchaj, kmieciu, znajdź sobie jaja między nogami i ruszaj nimi, jak na mężczyznę przystało.
O nie,
Przykro mi to mówić, ale twojej imprezie brakuje trochę efektu wow.
Niszczyć, zabijać, gwałcić, złam.
Barbie!
Ken? Omal nie umarłyśmy ze strachu.
Tak działa Coca-Cola o smaku wody.
Wyniosłeś tę imprezę na wyżyny. Byłam totalnie przerażona.
Teraz moja kolej. Aaaa! Zombie!
Walka na poduchy!